Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Cześć, dzisiaj Wam opowiem w sumie o Winicjuszu, więc ta na zdjęciach to jest jego mama Wibracja, ojciec to Prymus. Winicjusz urodził się drugiego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. Jak się urodził, to był właśnie taki jasnomyszaty. E, troszeczkę byłam zdziwiona, że się takiej maści urodził, gdyż mm, z gniadego i ciemnomyszatego <laughs> zawsze wychodził gniady, więc to była duża różnica, em, jeżeli chodzi o Winicjusza. E, Winicjusz niestety, jak miał dobę, nie miał szczęśliwego początku. E, został zaatakowany, e, prawdopodobnie przez psy lub nie został, em, złapany we wnyki. Niestety weterynarz, e, mm, sama nie mogła rozpoznać, co dokładnie się stało, ale dała mu tylko dwadzieścia procent szans na przeżycie. Nie, na szczęście udało się go uratować. Em, później jak miał półtora roku, dostał bardzo silne kolki. Miał e, skręt okrężnicy. Weterynarz dawała mu kolejne pięćdziesiąt szans na wyzdrowienie. Na szczęście też, e, udało się go uratować. E, I jest tak do tej pory z nami. E, Winicjusz oprócz tego ma siostrę, która się urodziła drugiego lutego po tym samym, e, ogierze. Winicjusz nie ma problemu z, e, wchodzeniem do bukmanki. Ogólnie uczymy się różnych sztuczek, e, pomału się zajeżdżamy. E, jest ze mną <laughs> trzy i pół roku, więc to już jest kawał czasu. Było różnie, dużo łez, dużo, hmm, dużo cierpliwości ten koń potrzebuje. E, bardzo się cieszę, że jest ze mną, chociaż czasami jak mnie bardzo mocno zdenerwuje, to myślę, czy go nie sprzedać. Ale tak to cieszę się, że jest, że oboje się poznajemy. Jego rekordem jest dziewięćdziesiąt centymetrów luzem. Nasz rekord to czterdzieści centymetrów.
No a tak ogólnie to się cieszę, że jest i możemy się razem wspierać i dalej uczyć siebie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taki film. No i zapraszam do oglądania, do komentowania i subskrypcji i łapek w górę. Nie wiem, co mogłabym Wam jeszcze ciekawego o nim powiedzieć. <coughs> No to może jeszcze dopowiem takie coś, że jak tylko na niego wsiadłam pierwszy raz, to nie brykał ani nic, grzecznie to przyjął, bardzo odważnie. Byliśmy też pierwszy raz w terenie. To się zachowywał, jakby od zawsze jeździł w teren, nie miał jakichś mega problemów z tym, że pojechaliśmy w teren z drugim koniem. Zachował się grzecznie, nie bał się niczego. Był bardzo odważny, tak jak zawsze. Kiedyś mnie pytaliście, jaki jest mój wymarzony koń. Um, Mam duże marzenie, żeby <laughs> mieć fryza albo fiorda, ale tak przy głębszym zastanowieniu się myślę, że Winicjusz jest tym wymarzonym i musimy oboje dotrzeć się, żeby coś osiągnąć. No i chyba tyle chciałabym Wam powiedzieć. Ja jak dojdę do tego, co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć, to chętnie nagram jeszcze. Winicjusz z charakteru jest bardzo uległym koniem, chociaż czasami dominującym, to zależy kiedy. Ale nie zdarzyło się tak, żeby było coś nie tak. Zawsze jest opanowany i spokojny. Jeżeli jest coś nie po jego myśli, no to ulega i jest okej. Bardzo się cieszę, że jakoś dajemy radę wspólnie iść dalej przez świat. Mam nadzieję, że uda się um, go tak wytrenować, żebyśmy mogli już pojechać jakieś zawody. Mam taką szczerą nadzieję, że pewnikiem będzie wielką klapą, ale zawsze więcej doświadczenia. Mam nadzieję też, że urośnie i zdobędzie licencję na krycie, więc byłoby miło <laughs> mieć też konia innego koloru niż gniady. No i mam nadzieję, że się nauczymy kilku sztuczek innych, jak kładzenie się, ukłon, może jakieś inne jeszcze. Mam nadzieję, że jakoś damy radę. Jakąś znaleźć receptę, na, żeby nauczyć się. Jak na razie to stoimy w miejscu, bo jest zimno, ja teraz choruję, <laughs> więc nie mam jak z nim cokolwiek robić, ale mam nadzieję, że na weekend coś się porobi.
Wiatr, który nadaje kurs i w żyłach sprawia, że bije puls. Ja czuję wtedy, że żyję znów przez chwilę. Czuć tą siłę tu. Do utraty tchu, do utraty sił, do ostatnich słów i ostatnich chwil. Będę robił to do utraty tchu, do utraty sił. Nawet jeśli znów tu obrócę się w pył. Będę robił to do utraty tchu, do utraty sił, do ostatnich słów i ostatnich chwil. Będę robił to do utraty tchu, do utraty sił. Nawet jeśli znów tu obrócę się w pył. Będę robił to. Na życie mam swoją receptę, biorę z niego co najlepsze. Do utraty sił, oddycham tym samym powietrzem, lecz nic nie jest wieczne, dlatego patrzę w przód i nie patrzę w tył. Na życie mam swoją receptę, biorę z niego co najlepsze. Do utraty sił, oddycham tym samym powietrzem, lecz nic nie jest wieczne, dlatego patrzę w przód i nie patrzę w tył. Będę robił to do utraty tchu, do utraty sił, do ostatnich słów i ostatnich chwil. Będę robił to do utraty tchu, do utraty sił. Nawet jeśli znów tu obrócę się w tył. Będę robił to. Wiesz, że robię to do utraty tchu, do utraty sił, do ostatnich słów i ostatnich chwil. Będę robił to do utraty tchu, do utraty sił. Nawet jeśli znów tu obrócę się w pył. Będę robił to. Grawitacja nas ściąga w dół, ja dalej kieruję tu wzrok do nieba. Mapę marzeń kładę na stół, ty swoją pewnie znów chowasz w regał. I słyszę od wielu, że znowu się nie da, gdy idę do celu i robię co trzeba. Ja biegam, a meta na drodze polega, tu nigdy nie czeka, to na tym polega. Biorę życie w garść, składam je jak puzzle teraz. Wiem, ile jestem wart, wysyłam to w newsletterach. Nieraz widziałem strach, dalej się go uczę ścierać. Sukces ma zamknięty zamek, jak jest twoim kluczem melanż. Dla tych, co mają kryzys, nad życiem tracą wpływy i patrzą za szyby na świat, który niby jest prawdziwy. Mam kilka prostych rad, jak unikać tych mocnych strat. Nie oceniaj lepiej obcych wad i w oczy patrz, to dobry znak.
Wiesz, że robię to do utraty tchu, do utraty sił, do ostatnich słów i ostatnich chwil. Będę robił to do utraty tchu, do utraty sił. Nawet jeśli znów tu obrócę się w pył. Będę robił to do utraty.